Świętego Eliasza, Jutrznia. Hymn. Strumienie w źródle ruszyły, wnętrza podwójnego płaszcza człowieka Jezusa Boga odżyły, aby córki nasze śpiew odziedziczyły, Elizeusza słowa czyny wysławiły. Płaszcz Jordanu podwójnie stare nowe zruszył. Eliasz od syna przybrania na niebo ojca wyruszył. Elizeusz od ojca przybrania po niebo syna wyruszył. Płaszcz Jordanu dwojako, nowe, stare bezruchem obłoku poruszył. Jeden jak drugi podwójny, wody testamentem żywej ruszył. Jak wody ojców naszych głowy pochylcie, przed Ojca, Synem, Duchem czoła pochylcie. Jak obłoki ojców waszych w deszczu ziemskie głowy przed niebieskimi chylcie.